Augustów, Aleksandrów Łódzki, Andrychów, Aleksandrów Kujawski, Alwernia, Annopol, Bydgoszcz, Białystok, Bielsko-Biała, Bytom, Bełchatów, Bielsk-Biała Podlaska, Będzin, Bolesławiec, Brzeg, Bielawa, Bochnia, Brodnica, Biłgoraj, Bielsk Podlaski, Białogard, Bartoszyce, Bieruń, Bogatynia, Braniewo, Bytów, Brzesko, Busko-Zdrój, Boguszów, Gorce, Barlinek, Brwinów, Brzeziny, Brzeg Dolny, Błonie, Brzeszcze, Biskupiec, Bukowno, Bystrzyca Kłodzka, Blachownia, Barczewo, Barcin, Brzozów, Białobrzegi, Bełżyce, Boguchwała, Buk, Brusy, Borne, Sulinowo, Bolków, Bychawa, Bierutów, Brześć Kujawski, Biecz, Bytom Odrzański, Biała Piska, Bobolice, Babimost, Brańsk, Barwice, Byczyna Biała Rawska, Bobowa, Rojanowo, Baborów, Brzostek, Bardo, Borek Wielkopolski, Biała, Bisztynek, Bodzentyn, Biały Bór, Błażowa, Błaszki, Brok, Bieżuń, Baranów Sandomierski, Częstochowa, Chorzów, Chełm, Ciechanów, Chojnice, Chrzanów, Czechowice-Dziedzice, Cieszyn, Czeladź, Czerwionka, Leszczyny, Chełmno, Chodzież, Choszczno, Chełmża, Człuchów, Chojnów, Czarnków, Ciechocinek, Czersk, Czarna Białostocka, Chełmek, Ciochanów, Chocianów, Chojna, Czaplinek, Czarne, Choroszcz, Czempiń, Ciechanowiec, Chęciny, Czerwieńsk, Chmielnik, Chociwel, Chorzele, Czarna Woda, Cybinka, Czerniejewo, Czyżew, Ciężkowice, Człuchów, Człopa, Cieszanów, Chodecz, Chocz, Cedynia, Ćmielów, Dąbrowa Górnicza, Dębice, Dzierżoniów, Działowo, Dęblin, Dębna, Darłowo, Dąbrowa Tarnowska, Drawsko Pomorskie, Dobre Miasto, Drezdenko, Dobrzyce, Dynów, Działoszyn, Dąbrowa Białostocka, Dzierzgoń, Debrzno, Duszniki-Zdrój, Drzewica, Dobrodzień, Dobrzyca, Dobiegniew, Daleszyce, Drobin, Dziwnów, Dobra, Drawno, Dobrzany, Dobrzyń nad Wisłą, Dukla, Dąbie, Drohiczyn, Dolsk, Dobra, Działoszyce, Elbląg, Ełk, Frampol, Frombork, Gdańsk, Gdynia, Gliwice, Gorzów Wielkopolski, Grudziądz, Gniezno, Głogów, Grodzisk Mazowiecki, Giżycko, Gorlice, Goleniów, Grajewo, Gryfino, Gostyń, Gostynin, Garwolin, Grójec, Gubin, Gryfice, Grodzisk Wielkopolski, Głowno, Gołdap, Głuchołazy, Golub, Dobrzyń, Głubczyce, Góra Kalwaria, Góra Gródków, Gniewkowo, Gniew, Gogolin, Gryfów Śląski, Głogów Małopolski, Głuszyca, Grybów, Głogówek, Golina, Gąbin, Górowo Iławeckie, Gołańcz, Gozdnice, Glinojeck, Golczewo, Gorzów Śląski, Gośćno, Grabów nad Prosną, Goniądz, Górzno, Hajnówka, Hrubieszów, Halinów, Hel, Inowrocław, Iłowa, Imielin, Iłża, Iłowe, Izbica Kujawska, Ińsko i Wolicz Zdrój, Jaworzno, Jastrzębie Zdrój, Jelenia Góra, Jarosław, Jasło, Jarocin, Jawor, Józefów, Jelcz, Laskowice, Jędrzejów, Janów Lubelski, Janikowo, Jastrowie, Jedlicze, Jordanów, Jaworzyna Śląska, Jedlina-Zdrój, Jasień, Janowiec Wielkopolski, Jabłonowo Pomorskie, Jeziorany, Jastarnia, Józefów, Jutrosin, Jedwabne, Jaraczewo, Józefów nad Wisłą, Kraków, Katowice, Kielce, Koszalin, Kalisz, Konin, Kędzierzyn-Koźle, Krosno, Kołobrzeg, Kutno, Kwidzyn, Knurów, Kraśnik, Krotoszyn, Kętrzyn, Kłodzko, Kościan, Kościerzyna, Kobyłka, Kluczbork, Koło Końskie, Kamienna Góra, Krasnystaw, Kęty, Konstantynów Łódzki, Kostrzyn nad Odrą, Kozienice, Konstancin, Jeziorna, Krapkowice, Kartuzy, Kępno, Koluszki, Kłobuck, Krosno Odrzańskie, Koronowo, Kowary, Krynica-Zdrój, Kolno, Krzeszowice, Kudowa-Zdrój, Karczew, Kostrzyn, Kożuchów, Kolbuszowa, Kamień Pomorski, Kruszwica, Kalety, Kórnik, Kąty Wrocławskie, Goźmin Wielkopolski, Kłodawa, Krzyż Wielkopolski, Kietrz, Koniecpol, Karlino, Kazimierza Wielka, Kuźnia Raciborska, Kcynia, Karpacz, Kalwaria Zebrzydowska, Krzepice, Kalisz Pomorski, Krośniewice, Krobia, Korsze, Kleczew, Kowalewo Pomorskie, Kargowa Krajenka, Kępice, Kowal Kolonowskie, Kock, Kobylin, Kańczuga, Krasnobród, Kunów, Kałuszyn, Kamieńsk, Knyszyn, Książ Wielkopolski, Kłecko, Kazimierz Dolny, Koprzywice, Koziegłowy, Krynki, Kamień Krajeński, Krzanowice, Kisielice, Kosów Lacki, Korfantów, Krzywiń, Kołaszyce, Krynica Morska, Kleszczele. Lublin, Legnica, Lubin, Leszno, Legionowo, Lębork, Luboń, Lubliniec, Lubartów, Lubań, Libiąż, Lędziny, Lidzbark Warmiński, Limanowa, Lipno, Lubsko, Leżajsk, Lubaczów, Lubawa, Lwówek Śląski, Lidzbark, Lubawka, Lewin Brzeski, Lądek Zdrój, Lipsko, Lesko, Leśna, Lipiany, Lubrawiec, Lwówek, Leśnice, Lubrzyca Królewska, Lipsk, Lubniewice, Lubosz, Lubomierz, Lubień Kujawski, Łódź, Łomża, Łuków, Łowicz, Łaziska Górne, Łęczna, Łańcut, Łask, Łomianki, Łapy, Łęczyca, Łobez, Łosice, Łazy, Łochów, Łaskarzew, Łabiszyn, Łeba, Łasin, Łobżenica, Łęknica, Łaszczów, Łagów, Mysłowice, Mielec, Mikołów, Mińsk Mazowiecki, Malbork, Marki, Myszków, Mława, Mrągowo, Myślenice, Międzyrzecz, Międzyrzecz Podlaski, Milanówek, Mosina, Morąg, Moglino, Miechów, Milicz, Myślibórz, Międzychód, Miastko Murowane, Goślina, Mońki, Maków Mazowiecki, Mszana Dolna, Miasteczko Śląskie, Mszanów, Maków Podhalański, Międzyzdroje, Muszyna, Mrocza, Mieroszów, Mirsk, Mikołajki, Małogoszcz, Mieszkowice, Mirosław, Mrozy, Małomice, Myszyniec, Maszewo, Miejska Górka, Mirosławiec, Michałowo, Margonin, Mielno, Międzylesie, Mikołajowo, Miłomłyn, Międzybórz, Molegnica, Miksat, Mordy, Młynary, Morawica, Moryń, jebać <laughs> Żydów, Moryń, Modliborzyce, Nowy Sącz, Nysa, Nowa Sól, Nowy Targ, Nowy Dwór Mazowiecki, Nowa Ruda, Nakło nad Notecią, Nowogard, Namysłów, Nisko, Nowy Tomyśl, Nidzica, Niepołomice, Nowa Dęba, Nowe Miasto Lubawskie, Nowy Dwór Gdański, Nasielsk, Niemodlin, Nowa Sarzyna, Nowe, Nowogród Bobrzański, Nowe Skalmierzyce, Nowy Staw, Nowogrodziec, Nowe Miasto nad Pilicą, Nałęczów, Nekla, Niemcza, Nowe Miasteczko, jebać Nigerów, Nowy Wiśnicz, Nowogród, Narol, Nieszawa, Nowe Brzesko, Nowe Warpno, Olsztyn, Opole, Ostrów Wielkopolski, Ostrowiec Świętokrzyski, Ostrołęka, Otwock, Oświęcim, Oleśnica, Olkusz, Ostróda, Oława, Ostrów Mazowiecka, Opoczno, Orzesze, Ozorków, Oborniki, Olecko, Ostrzeszów, Ożarów Mazowiecki, Opalenica, Olesna, Oborniki Śląskie, Orneta, Ozimek, O chuj ci w dupę, Opole Lubelskie, Olsztynek, Otmuchów, Opatów, Orzysz, Odolanów, Ożarów, Olszyna, Ogrodzieniec, Ośno Lubelskie, Okonek, Opatówek, Oleszyce, Obrzesko, Osieczna, Ostrów Lubelski, Osiek, Ostrolub, Otyń, Poznań, Płock, Piotrków Trybunalski, Piła, Pabianice, Pruszków, Przemyśl, Piekary Śląskie, Piaseczno, Puławy, Police, Pruszcz Gdański, Pszczyna, Piastów, Polkowice, Płońsk, Prudnik, Pułtusk, Pisz, Pyskowice, Pionki, Pleszew, Przasnysz, Przeworsk, Pszów, Pyrzyce, Pasłęk, Puck, Pińczów, Parczew, Puczykowo, Puszczykowo, Poniatowa, Podbeskidzka, Prabuty, Poręba, Połaniec, Połczyn Zdrój, Pniewy, Pelplin, Praszka, Paczków, Poddębice, Pieszyce, Pajęczno, Piława Górna, Polanica Zdrój, Piechowice, Przemków, Proszkowice, Piwniczna Zdrój, Przysucha, Pieńsk, Pakość, Pilzno, Pilawa, Piotrków Kujawski, Płoty, Podkowa Leśna, Pruchnik, Prochowice, Przedbórz, Pyzdry, Polanów, Poniec, Pieniężno, Pruszków, Pyrzyce, Piaski, Pasym, Prusice, Pogorzela, Pielica, Przecław, Przedecz, Radom, Rzeszów, Rybnik, Ruda Śląska, Racibórz, Rumia, Radomsko, Reda, Rydułtowy, Rawicz, Radlin, Rawa Mazowiecka, Radzionków, Rypin, Roposzyce, Radzyń Podlaski, Radzymin, Rabka Zdrój, Rogoźno, Ryki, Rudnik nad Sanem, Rzepin, Radziejów, Radymino, Reszel, Ruciane, Nida, Rociąż, Ratajowiec Fabryczny, Resko, Rymanów, Rakoniewice, Rzgów, Radomyśl Wielki, Radoszyce, Rzecz, Rydzyna, Ryny, Ryglice, Radłów, Ruzan, Radków, Rychwał, Raszków, Rejowiec, Radzyń Chełmiński, Rajgród, Szczecin, Sosnowiec, Słupsk, Siedlce, Suwałki, Stargard, Siemanowice Śląskie, Stalowa Wola, Starachowice, Skierniewice, Starogard Gdański, Skarżysko-Kamienna, Sieradz, Szczecinek, Sanok, Sochaczek, Sopot, Swarzędz, Skawina, Sandomierz, Szczytno, Sulejówek, Sokołów Podlaski, Szamotuły, Sokółka, Sierpc, Strzelce Opolskie, Słubice, Strzegom, Stolec Kujawski, Staszów, Siemiatycze, Skoczów, Słupca, Sławno, Strzelin, Szprotawa, Szydłowiec, Syców, Sulęcin, Sztum, Strzelce Krajeńskie, Skwierzyna, Szubin, Sucha Beskidzka, Sępólno Krajeńskie, Nowy Sącz, Strzyżów, Suchedniów, Siechnice, Sędziszów Małopolski, Sławków, Skarszewy, Sobótka, Sianów, Sułkowice, Szklarska Poręba, Sędziszów, Sulejów, Sieraków, Stęszew, Szczawnica, Szczyrk, Skurwysyny Śląskie, Stąporków, Strzelno, Szczawno-Zdrój, Siewierz, Susz, Sejny, Szczytna, Szczebrzeszyn, Supraśl, Serock, Skaryszew, Słomianki, Skoki, Sława, Szamocin, Szczucin, Sokołów Podlaski, Skała, Strumień, Szczekociny, Skórz, Skępe, Sąpolno, Stryków, Szczuczyn, Sulmierzyce, Stoczek Łukowski, Stepnica, Stawski, Suchowola, Szpietowo, Sieniawa, Sadniki, Sępopol, Szadek, Sośniewice, Stawiszyn, Suchań, Stopnica, Siedlisze, Skalbmierz, Szychlitowa, Suraż, Świdnica, Świętochłowice, Świnoujście, Świdnik, Śrem, Świecie, Środa Wielkopolska, Świebodzice, Świebodzin, Świdnin, Środa Śląska, Śmigiel, Ścinawa, Świeradów Zdrój, Ślesin, Świątniki Górne, Świerzawa, Toruń, Tychy, Tarnów, Tomaszów Mazowiecki, Tarnowskie Góry, Tczew, Tarnobrzeg, Turek, Trzebnia, Tomaszów Lubelski, Trzcianka, Tuchola, Trzebica, Trzebiatów, Tucz, Trzemeszewo, Tuszyn, Twardogóra, Tuchów, Terespol, Tarczyn, Tułowice, Tyczyn, Toszek, Tarnogród, Tuliszków, Tolkmicko, Torzym, Tychowo, Trzciel, Trzycińsko-Zdrój, Tyszowice, Tykocin, Tuczno, Ustroń, Ustka, Ustrzyki Dolne, Ujście, Uniejów, Ujazd, Urzędów, Ulanów, Warszawa, Wrocław, Wałbrzych, Włocławek, Wejherowo, Wodzisław Śląski, Wołomin, Września, Wyszków, Wągrowiec, Wałcz, Wieliczka, Wieluń, Wadowice, Wschowa, Wąbrzeźno, Włodawa, Wolsztyn, Węgrów, Warka, Wasilków, Węgorzewo, Wronki, Wisła, Włoszczowa, Władysławowo, Wysokie Mazowieckie, Wojkowice, Wolbrom, Wieruszów, Witkowo, Witnica, Więcbork, Wołczyn, Wieleń, Wyrzysk, Wolin, Woźniki, Wojcieszów, Wojnicz, Warta, Wilamowice, Węgliniec, Węgorzyno, Wąchock, Wąsocz, Wysoka, Wyszogród, Wolbórz, Wiązów, Wleń, Wielichowo, Wyśmierzyce, Wiślica, Zabrze, Zielona Góra, Zamość, Zgierz, Zawiercie, Zduńska Wola, Ząbki, Zgorzelec, Zakopane, Zambrów, Złotów, Zielonka, Złotoryja, Ząbkowice Śląskie, Złocieniec, Zdzierzgowice, Ziębice, Zwoleń, Zelów, Zbąszyń, Zawadzkie, Zagórz, Zbąszynek, Zduny, Zwiadłów, Zator, Złoszew, Zakroczym, Zwierzyniec, Zaklinów, Zagorów, Kurcze, Złoty Stok, Zabłudów, Zalewo, Zawichost, Zakliczyn, Żory, Żyrardów, Żary, Żywiec, Żagań, Żnin, Żuromin, Żychlin, Żarów, Żukowo, Żmigród, Żarki, Żabno, Żelechów, Żerków, Żyd.